Witam serdecznie, kochani. Dzisiaj chciałbym poruszać bardzo ważny temat. Takim tematem jest depresja. Co Biblia mówi na temat depresji? Depresja jest powszechnym stanem, który ma wpływ na miliony ludzi. Tak samo chrześcijan, jak i nie. Ci, którzy cierpią na depresję, odczuwają intensywne stany smutku, złości, beznadziejności, zmęczenia, różnych innych przeróżnych symptomów. Mogą zacząć czuć się nieprzydatni, mieć skłonności samobójcze, tracić zainteresowanie rzeczami lub nawet ludźmi, którzy naprawdę są dla nich ważni. Depresję zapoczątkować mogą takie sytuacje życiowe jak utrata pracy, nie daj Boże śmierć ukochanej osoby, rozwód lub problemy psychologiczne związane z nadużyciami nałogów, tak jak alkoholizm, narkomania lub nawet niska ocena, samoocena może doprowadzić do depresji. Biblia mówi nam, abyśmy byli wypełnieni radością i dziękczynieniem. Bożym zamiarem jest, abyśmy mogli żyć życiem radosnym. To nie jest proste dla kogoś oczywiście, kto cierpi z powodu depresji, lecz ten problem może zostać rozwiązany poprzez modlitwę, studiowanie i aplikowanie Bożego Słowa do naszego życia. Grupy wsparcia, grupy domowe, społeczności z innymi wierzącymi, wyznanie, przebaczenie i doradztwo. Musimy zrobić świadomy wysiłek, aby nie pozostać skupionymi tylko na sobie, prawda? Ale raczej skierować się na zewnątrz. Uczucia związane z depresją często mogą zostać rozwiązane przez to, że osoba taka odwraca się od skupienia tylko na sobie i zaczyna skupiać się na Panu Jezusie Chrystusie i na innych ludziach. Kliniczna depresja to stan fizyczny, który musi zostać zdiagnozowany przede wszystkim przez lekarza. Nie jest ona spowodowana nieszczęśliwymi zdarzeniami, a jej symptomy nie mogą zostać złagodzone poprzez same chęci osoby nią dotkniętej, prawda? W przeciwieństwie do tego, co głoszą niektóre chrześcijańskie społeczności, depresja kliniczna nie zawsze jest spowodowana, kochani, przez grzech. Depresja czasami jest zaburzeniem, które musi być leczone medycznie oraz poprzez specjalistyczne poradnictwo. Oczywiście Bóg jest w stanie wyleczyć każdą chorobę lub zaburzenie, jednakże w pewnych przypadkach wizyta u lekarza z powodu depresji nie różni się niczym od wizyta do zwykłego na przykład stomatologa, prawda? Jest kilka rzeczy, które mogą zrobić osoby, które cierpią na depresję, aby ulżyć swoim troskom. Powinny upewnić się przede wszystkim, czy trwają w Słowie Bożym, nawet wtedy, gdy nie czują się do tego zdolni. Emocje mogą zwieść nas z drogi, ale Boże Słowo jest niezmienne. Biblia mówi, że Bóg nigdy nie zezwoli na pokuszenie w naszym życiu, które byłoby większe niż te, które moglibyśmy znieść. Mówi o tym pierwszy list do Koryntian, werset 10 do 13. Kochani, przeczytajcie sobie.
Co jeszcze mogę powiedzieć? Chociaż cierpienie na depresję nie jest grzechem. Każdy jest odpowiedzialny za to, jak zachowuje się w tym schorzeniu, łącznie z uzyskaniem profesjonalnej pomocy, jeżeli tego wymaga. Prawda? Przez Niego więc składajmy Bogu ofiarę czci ustawicznie. To jest owoc warg, które wzywają Jego imię. List Hebrajczyków 13 przez do 15. Pozdrawiam Was serdecznie, kochani, i życzę dobrego dnia.